Pierwsza nagroda na słoneczny gołębnik z lotu pięćset kilometrów pod wiatr z Wyszkowa do Bogatyni, samiczka czternaście trzydzieści cztery z linii Jana Aardena. Kapitalny wyczyn, pokonała grupę rocznych i dalszą grupę młodych gołębi i okazały puchar dla tej cudownej samiczki, linia Jana Aardena. Dystans pokonała pięćset kilometrów pod wiatr. Start o godzinie ósmej trzydzieści, lądowanie osiemnasta trzydzieści. Jak widać, poradziła sobie doskonale w tym arcytrudnym locie pięćset kilometrów dla gołębi młodych dwudziestego czwartego lipca. Kapitalny wyczyn. Aktualnie pół piątej lotki. Widać lekko szpakowate pióra, czyściutka linia Żenisiów Ryszarda, młoda gołębica o kapitalnym pokroju. Zwycięstwo z lotu Wyszków pięćset kilometrów do Bogatyni, czternaście trzydzieści cztery, tegoroczna samisia. A więc żeńcy, którzy jadą do Londynu, z pewnością kanał La Manche pokonają w kapitalnej dyspozycji. Druga pozycja, osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć, również żeniec, czyli Jana Aardena, cztery jedynki. On już ze Żnina był króciutko po szpicowej grupie, a dzisiaj ten najpóźniejszy w sumie gołąbek, druga pozycja po żenisi, tak więc klasa sama w sobie. No i również okazały puchar dla tego mojego asiorka. Także gołębie, co jadą do Anglii nad Tamizę, właśnie wywodzą się z tej linii gołębi. Jak widać, cztery jedynki. To jest klasa sama w sobie, to są gołębie drogocenne, które tą pięćsetkę Wyszków Bogatynia, ósma trzydzieści start, Żenisia osiemnasta trzydzieści, ten osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć, czyli dziesięć i pół godziny pokonały w kapitalny sposób. Przyjrzmy jaką z bliska. Spójrzmy na skrzydełko tego asa, czyli czwarte piórko, czyli trzy wyrzucił, tyle późniutki gołąb, już pięćsetka Wyszków Bogatynia pod wiatr, przypominam. Tak więc to był kolosalnie trudny lot. To nie są loty z wiaterkiem w dziobek, gdzie można y, po prostu wiaterek w ogon, gdzie można sobie pozwolić na fruwanie. To jest cały czas dymanie pod wiatr i mówię, już pokazał się z dobrej strony ze Żnina, a teraz druga pozycja, Żenisia pierwsza, a Żeniec druga pozycja, czyli kapitalna dyspozycja tych Ryszarda gołębi. Cztery jedynki. No, trafiłem tą brączkę. <laughs>